Zbyt nisko, by skorzystać z szelek, czyli
Pamiętajcie wy o mnie.
Jacka Kaczmarskiego Szlak do źródeł.
Przecież wrócę,
przystanek osiemdziesiąty, czyli encore. Jak napisać piosenkę do obrazu, którego nigdy wcześniej się nie widziało?
gdy zacznie się dzień.
Dzień dobry, przed mikrofonem Anna Kowalska. Zapraszam do zatrzymania się na osiemdziesiątym z ponad siedmiuset czterdziestu przystanków na swoistym szlaku. Szlaku do źródeł cywilizacji z użyciem lirycznej spuścizny po Jacku Kaczmarskim. Kiedy nagrywam te słowa, a jest rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, to od chwili napisania Encore jeszcze raz minęło czterdzieści siedem lat, a jego autor, Jacek Kaczmarski, nie żyje od dwudziestu lat, pięciu miesięcy i czternastu dni. Pomimo upływu tak długiego czasu są w Polsce bardzo młodzi ludzie, którzy bez szkolnego przymusu codziennie sięgają do utworów stworzonych przez tego barda, poetę i wieszcza. Sami, pomimo braku choćby śladu obecności Jacka w popkulturze czy w głównym nurcie mediów. Dlaczego? W ciągu kilku minut postaram się zachęcić Was do zanurzenia się w treść utworu głębiej niż emocjonalnie. Przedstawię też kilka statystyk i ciekawostek. Encore jeszcze raz to jeden z siedmiuset czterdziestu pięciu znanych dziś lirycznych utworów Jacka Kaczmarskiego. To trzysta pięćdziesiąt dziewięć słów, a pod względem objętości stanowi on raptem zero przecinek dwadzieścia pięć procent całej lirycznej spuścizny po Jacku. Dziś odtworzeń tego utworu na YouTubie jest osiemset tysięcy. Te najbardziej rozpoznawalne, będące dziełem Jacka, mają po szesnaście i pół miliona, jak w przypadku Murów, czy pięć i pół miliona, jak w przypadku Obławy. Analizujący utwory Kaczmarskiego, ich badacze podzielili je na kategorie. Encore został przypisany do ekfraz traktujących o uczuciach i emocjach z wątkami egzystencjalnymi oraz z udziałem zwierząt w treści utworu. Oczywiście zauważono też, że Jacek przywołuje w nim nazwisko Fiedotowa, który namalował obraz będący dla Jacka inspiracją. Podaję tę informację za stroną Fundacji Underground, gdzie znajdziecie pełną listę tytułów z podziałem na wszystkie kategorie.
W mojej opinii piosenka odwołuje się również do historii Europy i do tej kategorii również powinna być przypisana. Ewidentnie bowiem jej akcja dzieje się na terytorium carskiej Rosji i do jej historii nawiązuje, tak jak to ma miejsce choćby w przypadku piosenek Susanin czy Czarne Suchary, które zostały przypisane do kategorii Historia Europy. Jak piszą z kolei na stronie Fundacji imienia Jacka Kaczmarskiego Krzysztof Nowak i Iwona Grabska-Zińska, związek pomiędzy literaturą i kulturą Rosji i Polski, osadzenie kultury rosyjskiej w szerokim kontekście europejskim staje się z biegiem czasu dominującą płaszczyzną odbioru inspirowanych Rosją tekstów Kaczmarskiego. Koniec cytatu. Moim zdaniem Encore z pewnością jest tego przykładem. Naszą piosenkę Kaczmarski napisał w wieku dwudziestu lat. Nie jest znana dokładnie data powstania utworu, stąd podaję wiek wyłącznie w latach. Ta ekfraza do obrazu Pawła Fiedotowa zajmuje pięćdziesiąte miejsce na liście najdłuższych utworów Jacka. Warto dodać, że Encore jest dopiero drugą ekfrazą mistrza w kontekście jej treści i budowy oraz w świetle opowieści o tym, jak powstała, przyznam, jest to zaskakująca informacja. A jest to jedna z ponad siedemdziesięciu pięciu ekfraz napisanych przez Jacka. Czasem pisał je całymi seriami. Najdłuższa liczyła szesnaście utworów i miała to miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, gdy wraz ze Zbigniewem Łapińskim i Przemysławem Gintrowskim stworzył album Muzeum. Wydany został rok później i była to już trzecia płyta tego niezwykle popularnego wówczas tria. Nie natrafiłam przy tym na żadną informację, która łączyłaby miejsce, moment życia Kaczmarskiego z treścią naszego utworu. Jeśli znasz lub znajdziesz taką, koniecznie napisz to w komentarzu lub skontaktuj się z kimś, kto profesjonalnie analizuje utwory barda. Zauważmy, że pisząc Encore, Jacek miał ledwie dwadzieścia lat, ale stworzył już wówczas co najmniej siedemdziesiąt dziewięć utworów, z czego co najmniej siedemnaście zostało później uwiecznionych na płytach. Trudno jest wskazać jakieś wydarzenie historyczne, społeczne czy osobiste, które poprzedziło napisanie przez Jacka tego utworu, a które wpłynęłoby na jego treść. Studiował polonistykę na Uniwersytecie Warszawskim, zaczął już występować publicznie. Rok wcześniej miał debiut na warszawskim Jarmarku Piosenki.
A w roku napisania Encore wygrał krakowski festiwal piosenki studenckiej. W Polsce trwała wtedy era komunizmu. Ówczesne wydarzenia miały niewątpliwy wpływ na treść innych utworów barda, jednak próżno szukać takich, które mogłyby wpłynąć na Jacka, gdy siadał do pisania tej właśnie piosenki. Sam Jacek mówił, że utwory pisane przed wyjazdem z Polski i później nałożyły się na jakiś czas polityczny, więc wszystko, co tworzył, stawało się aktem politycznym. W tym Encore jeszcze raz, Encore do obrazu Fiedotowa, gdzie, jak twierdził, zamierzał przekazać pewną myśl egzystencjalną. Mówił, pewnie musiało tak być, ale nie była to moja intencja. Rok przed napisaniem piosenki miały miejsce tak zwane wydarzenia radomskie. Powstał Komitet Obrony Robotników, zaczęła się tworzyć zorganizowana opozycja. Z tymi ludźmi Jacek związany był do końca życia. Za rok Karol Wojtyła wybrany został papieżem, za dwa papież przyjedzie do Polski, a za trzy powstanie Solidarność.
Tyle już razy, ile ust i
Z pewnością na napisanie piosenki wpływ miał ojciec Jacka, Janusz, ten prezes Związku Artystów Plastyków, wrócił właśnie z Moskwy, opowiedział Jackowi, jak się okazuje z wielkimi szczegółami, o ujrzanym w Galerii Trietiakowskiej obrazie Fiedotowa pod tytułem Encore. Natchniony opisem ojca, Jacek przywołał nie tylko głównego bohatera, nie tylko otaczającą go przestrzeń, ale dodał mu dodatkowego kolorytu, przypisując egzystencjalne myśli, wydobywając zeń słowa, używając wiszącą na ścianie gitarę. Sami zresztą otwórzcie kopię obrazu i odtwórzcie piosenkę. Prześledźcie słowo za słowem. Wyobraźcie sobie, że Kaczmarski, opisując w piosence obraz, nie widział go ani razu. Tekst Encore jeszcze raz został umuzyczniony przez Jacka Kaczmarskiego. Jego zapis znalazł się co najmniej w jednym z albumów. Nosi on tytuł Carmagnole, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok. Co ciekawe, wbrew tytułowi albumu, ten, jak podaje Wikipedia, został zarejestrowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w Stentor Studio w Wiesbaden, Republika Federalna Niemiec, wydany przez miejscową wytwórnię C D N. W dyskografii Kaczmarskiego jest pierwszą solową płytą wydaną na emigracji.
Od lat wielu słuchaczy piosenek Kaczmarskiego zachwyca się używanym przez niego językiem. Z roku na rok staje się on dla wielu anachroniczny, coraz mniej zrozumiały. Również w Encore znajdziemy kilka słów i sformułowań, na które warto zwrócić uwagę coraz młodszym pokoleniom słuchaczy. Już tytułowe Encore użyte przez Jacka w ślad za autorem obrazu. To modne wśród elit rosyjskich zapożyczenie z języka francuskiego oznacza jeszcze raz. Z kolei karakan to inna nazwa karalucha, obrzydliwego insekta mnożącego się w brudnych pomieszczeniach. Ostroga to metalowy kabłąk z końcem lub zębatym kółkiem przypinany do butów, ułatwiający jeźdźcom prowadzenie konia. No i zmora, dręczący, przykry sen lub budząca lęk, uporczywie powracająca myśl. W utworze Kaczmarski przywołuje nazwisko Pawła Fiedotowa. To zmarły już w trzydziestym ósmym roku życia autor obrazu Encore, a żył w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku w Rosji. Zmarł tragicznie zaraz po namalowaniu opisanego przez Kaczmarskiego obrazu. Jacek w swoich wierszach i piosenkach bardzo często opisywał liczne wydarzenia historyczne i liczne postacie czy bohaterów. To jednak nie jest ten przypadek. Sam obraz nie przedstawia wszak żadnej sceny historycznej, choć ewidentnie umiejscowiony jest w okresie prześladowań rosyjskiego caratu. Również bohater jest postacią abstrakcyjną. W późniejszym okresie tworzenia Jacek Kaczmarski znacznie chętniej niż w Encore bawił się słowem. Tutaj tekst jest prosty, opisuje w prosty sposób strażnika żyjącego na skraju cywilizacji. Uwagę zwraca jednak metafora pragnienia samobójczej śmierci, gdy bohater zauważa, że wśród beznadziei swojego życia nawet strop jest zbyt niski, by skorzystać z szelek. Nie należy jednak przeoczyć użycia tak zwanego trzynastozgłoskowca. To literacka forma zaczerpnięta wprost od tworzącego w tym samym czasie co Fiedotow Adama Mickiewicza. Na obrazie Fiedotowa oraz w piosence Jacka Kaczmarskiego znajdujemy sfrustrowanego bohatera. Przytłoczony samotnością znajduje jedyną, jak się wydaje, rozrywkę w najprostszej zabawie z psem. Wtłoczony w ciasną izbę szuka dla siebie ostatecznego, dramatycznego rozwiązania. Zauważa jednak, to już wyłącznie w piosence Jacka, że nawet znajdujący się nad nim strop jest zbyt nisko, by skorzystać z szelek.
Pozostaje mu więc tylko alkohol i bezsilna, nieludzka przemoc. Znane są wykonania utworu wyłącznie z gitarą. Pod względem muzycznym z pewnością uwagę zwraca przeciągłe wycie bohatera w ostatnim refrenie.
I nie licz mnie po rękach, gdy biję cię i płaczę. Jeszcze raz! Jeszcze raz! Encore! I nie licz mnie po rękach, gdy biję cię i płaczę. Jeszcze raz! Encore!
Dziękuję za uwagę i zachęcam do komentowania tu oraz pod innymi materiałami opisującymi spuściznę po Jacku Kaczmarskim.
Pamiętajcie wy o mnie.
Jacka Kaczmarskiego Szlak do źródeł.
Przecież wrócę,
Jak napisać piosenkę do obrazu, którego nigdy wcześniej się nie widziało? Tysiące pytań do tekstów Jacka Kaczmarskiego i do ich kontekstów oraz tysiące odpowiedzi na nie zgromadzili jego fani między innymi w serwisie instytut kaczmarskiego kropka p l czy na kaczmarski kropka art kropka p l.
gdy zacznie się dzień.
Poznaj je, dołącz swoje.